W pierwszej połowie tego roku mieliśmy ponad trzy tysiące ogłoszonych niewypłacalności przedsiębiorstw. Jest to wzrost o dwadzieścia sześć procent. Z jednej strony ta liczba to dosyć zaskakująco nie wydaje się wcale taka wysoka, ponieważ poprzedni rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zakończył się wzrostem niewypłacalności przedsiębiorstw w Polsce niemalże o sześćdziesiąt procent. Także widzimy, że już ten trend dalszego wzrostu dynamiki niewypłacalności nie jest kontynuowany, ale jednak widać, że dwadzieścia sześć procent w pierwszej połowie tego roku to jednak więcej niż było w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Co się do tego przyczyniło? No przede wszystkim sytuacja makroekonomiczna, sytuacja, w której działają przedsiębiorstwa w Polsce. Co prawda mówimy tutaj już o ożywieniu w polskiej gospodarce, także te ostatnie dane za drugi kwartał tego roku pokazały, że mamy przyspieszenie gospodarcze. Ono no, może jeszcze nie jest tak silne, jakbyśmy tego oczekiwali, ale jednak możemy tutaj mówić o ożywieniu gospodarczym. Natomiast to wydaje się jednak niewystarczającym czynnikiem, ponieważ jeżeli bardziej zagłębimy się w strukturę tego, jak rozwija się nasza gospodarka oraz w jakiej, w jakim otoczeniu działają polskie przedsiębiorstwa, no to dla nich bez wątpienia jest to dosyć trudny okres. Tak jak wspomniałem, jest ożywienie gospodarcze, ale gdybyśmy sobie porównali to, co było w zeszłych latach, czyli wtedy, kiedy, kiedy mieliśmy wzrost inflacji, istotny wzrost inflacji, taki dwucyfrowy, jaki był na przykład na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to paradoksalnie też był nie taki zły okres dla polskich przedsiębiorstw, ponieważ one wraz ze wzrostem inflacji mogły także przenosić ceny wyższe, ceny energii, wyższe ceny komponentów używanych w produkcji na finalnych konsumentów, finalnych odbiorców, czy też na swoich kontrahentów. I to był też taki okres, gdzie można było zwiększać marżę. Teraz wraz już z inflacją nie na takich wysokich poziomach i z dużą presją na marżę, niestety ta sytuacja się odwróciła i mamy tutaj bardziej wymagającą sytuację dla przedsiębiorców, dla przedsiębiorstw. Co więcej, to co jest korzystne obecnie dla polskiej gospodarki, czyli ten tak zwany rynek konsumenta, to, że gospodarstwa domowe więcej wydają pieniędzy, że są bardziej skłonne dokonywać zakupów, jest rezultatem dobrej sytuacji na rynku pracy z niską stopą bezrobocia, ale także rosnącymi wynagrodzeniami. To jest dobre rzeczywiście dla gospodarstw domowych, sprzyjający czynnik powodujący, że konsumpcja rośnie. Natomiast dla przedsiębiorstw jest to czynnik negatywny, ponieważ kolejny rok z rzędu muszą już stawić czoła właśnie rosnącym wynagrodzeniom i to jest także kolejny czynnik, który powoduje, że marże przedsiębiorstw nie są no, są pod dosyć dużą presją. W związku z tym, patrząc na tą sytuację makro- i mikroekonomiczną, no wydaje się, że tutaj rezultat dla niewypłacalności polskich przedsiębiorstw jest no, dosyć jednoznaczny, że jest im operować dosyć trudno w takich warunkach, nawet jeżeli gdzieś tutaj mówimy o poprawie popytu. W związku z tym nie jest dziwne, że właśnie niewypłacalności wzrastają. Wzrastają one w zasadzie we wszystkich branżach. Największe wzrosty odnotowaliśmy w transporcie i budownictwie. Transport jest tą branżą, która ma dosyć dużą ekspozycję, zwłaszcza jeżeli chodzi o transport drogowy, czyli to, co tak naprawdę stanowi największą część naszego transportu w branży transportowej w Polsce. I to jest transport drogowy nie tylko w Polsce, ale także na rynkach zagranicznych. Polscy przewoźnicy są bardzo aktywni na rynkach zagranicznych już od wielu, wielu lat. I teraz okazuje się, że z jednej strony oni tutaj napotkali się na niższy popyt, zwłaszcza w gospodarka naszego zachodniego sąsiada, czyli naszego głównego kontrahenta. Jest w dosyć kiepskim stanie, nadal jest to środowisko dosyć recesyjne, zwłaszcza jeżeli chodzi o tamtejszy przemysł i widać, że tych przewozów jest po prostu mniej. A z drugiej strony mamy takie czynniki, które są, no nazwałbym to czynnikami prawnymi, otoczeniem prawnym, które, z którymi muszą także mierzyć się polscy przewoźnicy, jak chociażby tak zwany pakt mobilności, który został wprowadzony w Unii Europejskiej i jest on, staje się on coraz bardziej restrykcyjny. Tutaj mamy dosyć duże ograniczenia, jeżeli chodzi o usługi przewozowe przewoźników właśnie zagranicznych, a pamiętajmy, że polscy przewoźnicy konkurowali tutaj ceną i także dosyć dużym taborem. W związku z tym dla nich ten rynek stał się trudniejszy. No oczywiście nie zapominajmy też o takich czynnikach jak braki kadrowe, które w transporcie są także bardzo ewidentne i rosnące wynagrodzenia. Wynagrodzenia w transporcie rosną nawet w bardziej dynamicznym tempie niż średnia dla całej gospodarki i zapotrzebowanie właśnie na tych kierowców międzynarodowych z odpowiednimi licencjami, odpowiednimi uprawnieniami jest dosyć duże, a podaż takich pracowników no niestety nie jest wcale wystarczająca, są tutaj dosyć duże braki i to wszystko powoduje, że odzwierciedlone jest to po stronie płynnościowej i wielu przewoźników drogowych w branży transportowej nie jest w stanie po prostu utrzymać się na rynku i musi ogłaszać niewypłacalność. Wydaje się, że w najtrudniejszej sytuacji są właśnie te najmniejsze przedsiębiorstwa, ponieważ większe bardziej są zdolne przenieść no, ten ciężar na, na swoje koszty, zwłaszcza że wielokrotnie są to przedsiębiorstwa filie zagranicznych firm i wraz z rosnącymi wynagrodzeniami, ale właśnie dużą presją także ze strony wzrostu minimalnego wynagrodzenia, które już kolejny rok z rzędu w Polsce wzrasta.
Rzeczywiście tym mniejszym firmom trudniej jest przetrwać i widzimy już w statystykach niewypłacalności, że głównie właśnie takie postępowania niewypłacalności ogłaszane są wśród mniejszych firm. Jeżeli chodzi o kolejne miesiące, a nawet lata, no naszym zdaniem z jednej strony ta sytuacja powinna już tutaj się stabilizować. Na koniec tego roku oczekujemy, że liczba niewypłacalności przedsiębiorstw w Polsce wzrośnie o osiemnaście procent w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem, czyli nadal wzrost, ale już nie takie wzrosty, jak były poprzednio. Gdzieś tutaj mamy bilans tego, co się dzieje po stronie makroekonomicznej poprawiającej się, ale właśnie tych wyzwań po stronie mikroekonomicznej. Natomiast to nie oznacza, że niewypłacalności będą się zmniejszać i rzeczywiście sytuacja niewypłacalności, jeżeli chodzi o sytuację płynnościową polskich przedsiębiorstw, znacznie się tutaj istotnie poprawiać. Widać, że te działania, które są skierowane korzystnie dla gospodarstw domowych, no nadal będą niestety niekorzystnie wpływać dla przedsiębiorców, zwłaszcza tych mniejszych podmiotów, które nie będą po prostu w stanie udźwignąć wyższych kosztów działalności. Tutaj bym też zaznaczył, że pamiętajmy, że mówiąc o niewypłacalnościach, mamy na myśli różne formy, te, które zostały wprowadzone w polskim prawie w zeszłych latach, czyli nie tylko takie działania restrukturyzacyjne ogłaszane przez sądy, ale także te bardzo szybkie ścieżki do przeprowadzenia, które zostały wprowadzone ustawą covidową, a później już na stałe zaimplementowane do polskiego systemu prawnego. I no, oczywiście dane są nieporównywalne, te, które mamy obecnie, z danymi, które na przykład były osiem, dziewięć, dziesięć lat temu, ponieważ teraz mamy więcej tych możliwości, ale to też jest taka konkluzja, że gdyby nie było takiej potrzeby, to firmy nie sięgałyby właśnie po różne formy niewypłacalności. Nawet jeśli to jest restrukturyzacja, to no, daje nadzieję na powrót do efektywnej działalności biznesowej, jeżeli rzeczywiście firma przejdzie przez ten proces restrukturyzacji w, w taki sposób, rzeczywiście ona powróci do działalności. Natomiast pamiętajmy, że dla kontrahenta takiej firmy, no to tak krótkoterminowo to jest bez różnicy, czy to jest upadłość, czy niewypłacalność, ponieważ wstrzymana jest tutaj egzekucja należności, także kontrahent, który współpracuje z firmą niewypłacalną, wobec której została ogłoszona niewypłacalność, no niestety nie dostanie płatności za fakturę, za zrealizowaną usługę bądź też za dostarczony towar.